overall najwyższy obstawiacie w tej paczce? Ja obstawiam dziewięćdziesiąt siedem Jordiego Albę. Idealnie do składu. Potem porobimy piki i idziemy grać w Champions. Najlepszy Francuz to Frank Ribery. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć. O kurde. Ale presja dziewięćdziesiąt. O nie, oby nie Verratti, bo mam Verrattiego, widzowie. osiemdziesiąt dziewięć. Oj, to źle wróżycie, widzowie. Źli widzowie. Dele, Delich wpadnie. Oj tak, oj tak. Ten, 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 ten. Ja mogę wpaść. O, dla Roberto Firmino i Sky Jumping Fan. Dzięki za zostawienie subików. Otwieramy dla Was paczuszkę i zobaczymy, co uda nam się z niej trafić. Chciałbym tutaj e, Jordiego Albę. Jordiego Albę, Summer starego. O, Cuadrado. PogChamp. PogChamp. Bo ja nie wiem, czy wiecie, ale im mniejszy overall wyskakuje jako pierwszy e, tutaj, w sensie ten wstępny po walkoucie, tym lepiej jest w środku, nie? Tak to chyba działa, bo ja zauważyłem, jak oglądałem paczki u na przykład Mexa czy u innych streamerów, to im mniejszy overall mieli tutaj na pierwszej karcie, tym wyższy overall był w środku. Więc zobaczymy. Ponoć tam ma być dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, patrzymy. O, dziewięćdziesiąt siedem PogChamp, ale szkoda, że nie... Hmm, szkoda, że nie to nie wpadł Jordi Alba, ale się nie pomyliłem, dziewięćdziesiąt siedem.